Cześć, z tej strony Jarek Włodek ze sklepu internetowego juchcik.pl. W dzisiejszym filmie porozmawiamy trochę o książkach. Książki, które są u nas dostępne w sklepie, no są już dostępne od dłuższego czasu, ale też staramy się gdyby tą ofertę zwiększać. Natomiast nie doczekały się jeszcze jakiegoś filmu. Moim zdaniem nie ma sensu robić filmu o jednej książce, dlatego troszkę to tak pogrupowałem i na pierwszy rzut wybrałem książki, które warto zakupić ze względu na wykroje, które są w środku. I tak, zaczniemy od książki, która jest najdłużej jak gdyby u nas w sklepie. Al Stallman Project and Designs. No, Al Stallman to oczywiście legenda świata leatherworkingowego. Więc przyjrzyjmy się, co tutaj znajdziemy. Oczywiście na początku dostajemy informację o tym, w jaki sposób przygotowywać skórę, w jaki sposób przenosić rysunki. O samym jak gdyby tłoczeniu tutaj już informacji nie będzie. Ale co tutaj mamy? Mamy powiedzmy pierwszą stronę, nasz pierwszy projekt. Mamy pokazane, jak wygląda ten projekcik. Jest to jakieś oznaczenie do walizki. I tak, mamy podane tutaj to, co mamy wyciąć z odpowiedniej grubości skóry. Mamy pokazane elementy, które będą nam potrzebne. Otworki, które sobie wytniemy. I dodatkowo, to co jest fajne, bardzo fajne w tej książce, to są też odpowiednie wzory do tłoczeń. W tej książce to się właśnie będzie przewijało, że praktycznie każdy z tych projektów, on jeszcze będzie zdobiony i będzie to zdobienie pokazane, w jakiś sposób no właśnie rozrysowane. Zwykle jest jedna, czasami jest więcej jak gdyby wersji tego. Więc w tej książce będziemy mieli nie dość, że projekty w formie, znaczy rozrysowane, co mamy wycinać, w jaki sposób to robić, to mamy też dodatkowo różne formy samych wzorów do zdobień. I tak jak właśnie mówiłem wcześniej, mieliśmy jeden wzorek, tak? A tutaj kilka też propozycji rozrysowanych, jak to może wyglądać w innych wersjach.
Tutaj no, projekt może nie wymagający jak gdyby wielkich zdolności, jeżeli chodzi o samo wykonanie, ale jeżeli chodzi o zdobienie, no to zakładka do książki. To jest też właśnie fajne w tej książce, że te wzory możecie dawać sobie do czegokolwiek. Więc jeżeli potrzebujecie książki, gdzie będziecie mieli dużo samych wzorów właśnie podanych do tłoczeń, to wydaje mi się, że ta książka będzie fajna. Tym bardziej, że tutaj pokazane jest to na różnych projektach. I tak jak proszę, mieliśmy na jednej stronie pokazane, to są akurat podkładki pod kubki, w jaki sposób nacinamy, a potem już widok gotowego oraz użyte są, jakie użyte zostały tutaj nam odpowiednie wybijaki, łącznie z podpisem tych wybijaków. Coś dla brodaczy, etui na grzebień. No i tego jest naprawdę tutaj sporo. Są rzeczy proste, są rzeczy troszkę bardziej skomplikowane. Te bardziej skomplikowane znajdziemy raczej pod koniec, chociaż i tutaj już gdzieś w środku. Co tutaj znajdziemy? Tutaj znajdziemy jakąś większą torebkę. Torebkę może, czy to jakaś kopertówka, czy jakiś powiększony portfel. Wszystko jest tutaj rozrysowane, rozpisane, zaznaczone w odległości, więc wszystko powinno pięknie nam tutaj wychodzić. Tutaj też oczywiście mamy pokazane, jakie wybijaczki co będą nam robiły. No i tak to wygląda praktycznie do samego końca. Tych wykrojów jest naprawdę sporo. One są zróżnicowane, natomiast, o, tutaj jeszcze pod koniec będziemy mieli o tym, w jaki sposób szyć rzemieniem, bo akurat tutaj szycie rzemieniem jest sporo wykorzystywane. Tak, i tutaj jeszcze o aplikacji finiszy. Kupując tą książkę, moim zdaniem warto ją kupić, natomiast musicie się jak gdyby też uzbroić w zrozumienie tego, że te projekty, one były gdzieś stworzone, podejrzewam, że w latach 90. Więc niekoniecznie to wszystko może do nas teraz trafiać, bo jest zmiana estetyki, ale duża część tych projektów jest naprawdę fajna do wykorzystania. Jeżeli ktoś lubi te zdobienia typu Sheridan, moim zdaniem must have.
Kolejna seria książek tak naprawdę. Al i Ann Stolman, czyli pan Al Stolman razem ze swoją żoną stworzyli serię książek The Art of Making Leather Cases w 3 tomach. Niestety pierwszy tom, ten akurat brakujący, sprzedaliśmy może wczoraj, przedwczoraj ostatni, więc go nie pokażę, ale ogólnie w ofercie powinien być. Jeżeli zastanawiacie się nad książką, która nie tylko będzie miała wykroje, ale też będzie pokazywała różne techniki, to jest naprawdę fajna książka. Książka nastawiona właśnie, drugi tom tej książki, no to są po prostu pudełeczka walizki. Trzeci tom, no to tutaj mamy już pudło na gitarę, na broń, walizki, czy też chyba nawet też na kamerę, ale to taką kamerę właśnie też z lat 80., 90., bo wtedy też właśnie powstawały te książki. W pierwszym tomie znajdziecie wykroje na pochwy, najbardziej takie drobne bym powiedział. To, co jest właśnie fajne w tych książkach, to jest cała książka rysowana, zdjęć, to jest jak na lekarstwo, ale są pokazane różne fajne techniki i wydaje mi się, że przede wszystkim dlatego warto sobie te książki przeczytać. Tutaj na przykład w jaki sposób robić sobie samo ucho, tak? Ale są tutaj techniki tego, w jaki sposób właśnie zawijać, jak to wszystko łączyć. Fajna, naprawdę fajna, fajna pozycja, trzytomowa. Nie zawsze wszystko wykorzystacie, oczywiście, że nie. Natomiast wydaje mi się, że jest to warte posiadania i jak gdyby przeczytania, wdrożenia się w pewne, właśnie w pewne takie tipy, które nam życie ułatwią. Więc to jest tak, Art of Making Leather Cases w 3 tomach. Polecam, polecam, jest fajna naprawdę książka. No i książka, która najpóźniej do nas trafiła. Bardzo fajna książka. Przede wszystkim widać, że ta książka już powstała trochę, ona jest świeższa, tak? Więc mamy zrobioną w trochę inny sposób. Jest zrobiona masa ilustracji, przepraszam, zdjęć, gdzie wszystko jest bardzo widocznie pokazane.
Znajdziecie tutaj przekrój, duży, bardzo duży przekrój rzeczy. Od prostych po bardziej skomplikowane. Projektów jest tutaj 46, więc naprawdę, naprawdę jest z czego wybierać i co przerabiać. To, co jest też fajne, to tą książkę moglibyśmy traktować jako, powiedzmy, taki przyspieszony kurs leatherworkingu. Mamy tutaj informacje, z jakich narzędzi będziemy korzystać, w jaki sposób korzystać, nie z jakich narzędzi, ale też w jaki sposób będziemy korzystać. To, co tutaj też widzimy, to tak naprawdę są chyba też wszystko, albo przynajmniej w dużej większości narzędzia Iwana, więc znane nam. Nastawienie jest na otwory okrągłe, te 1 mm, które znamy z wykrojów Dieselpunka czy Creative Owla, więc znane i lubiane. To wszystko tutaj jest. W jaki sposób ciąć, w jaki sposób łączyć, barwić. No i jest to tutaj pokazane. I potem mamy projekty. Projekty pokazane, w jaki sposób to wszystko właśnie sobie składać, jak to wycinać. Proszę bardzo, no tutaj na przykład całkiem, całkiem zgrabna torebka. Tutaj będziemy mieli kolejną torebkę. No i właśnie, jeden duży, jak gdyby tam powiedzmy duży projekcik, przeplatany czymś prostym, czyli zwykłą bransoletką. Kolejny wzór bransoletki, jeszcze jedna bransoletka, a tutaj już mamy naszyjnik, tutaj mamy kolczyki, tutaj mamy ramki na zdjęcia, kosz na przykład na magazyny, pufa, więc te rzeczy są naprawdę zróżnicowane. To jest bardzo fajny projekcik na to, aby sensownie przenosić koc gdzieś tam na piknik, czy gdzie bądź. Myślę, że kiedyś coś podobnego zrobimy tutaj w Juchciku. O tym, jak zrobić sandały. Jest to naprawdę fajna książka. No ale dobra, mamy tutaj ilustrację, ale nie mamy samych wykrojów, ponieważ wykroje znajdują się na samym końcu. I tak, tutaj mamy oczywiście podpis, co to jest oraz w jakim powiększeniu powinniśmy sobie to wszystko wydrukować, żeby nam to pasowało. I tak na przykład mam tutaj wykrój plecaka, jest pokazana skala 1 do 5.
Tutaj co będziemy mieli? Jakiś inbox, czyli to pewnie będzie ten kosz na nasze magazyny. Skala 1 do 3 i tak dalej, i tak dalej. Wszystko mamy tutaj pięknie rozpisane, też pokazane są otwory do szycia. Naprawdę, naprawdę fajna książka, bo możemy ją właśnie traktować po pierwsze jako inspirację do robienia czegoś, jak również, tak, tą książką można byłoby powiedzieć, że jeżeli mielibyśmy się gdyby zacząć od nowa, od początku gdyby uczyć się, to z tej książki naprawdę, naprawdę dość szybko jesteśmy w stanie przeskoczyć do takiego poziomu, że rzeczywiście robimy już naprawdę fajne rzeczy. Tamte książki też, natomiast tam nie ma aż takiego jak gdyby wytłumaczenia, zwłaszcza w tej książce Project and Designs. Bo znowu te książki The Art of Making Leather Cases są bardzo fajne, masa informacji różnych, ale one też są już raczej nie od tych początkowych rzeczy, tylko troszkę bardziej skomplikowane. Ale są świetnie tutaj też no, różne patenty naprawdę fajne. Więc tak, to są takie trzy książki, które wybrałem ze względu na właśnie na projekty, na to, żeby sobie móc wziąć tą książkę i sobie coś zrobić. Zrobimy też serię o innych książkach, o tłoczeniu, o bardziej technicznych rzeczach. Jeżeli macie pytania, to je zadawajcie, komentujcie. Jeżeli macie też jakieś swoje przemyślenia na temat książek, podzielcie się z nimi, z nami. A ja zachęcam Was do obejrzenia kolejnych filmów i dziękuję za to, że obejrzeliście ten. Trzymajcie się mocno. Cześć.